O zwierzętach. Ślimak łuskowaty ma muszle z siarczków żelaza. Żyje w kraterach podwodnych wulkanów, gdzie jest wysoka temperatura, wysokie ciśnienie i duże zakwaszenie. Ślimak jest na Ziemi od 540 milionów lat i w kominach hydrotermalnych w temperaturze powyżej 300 stopni pod dużym ciśnieniem i w dużym zakwaszeniu żyją gąbki, koralowce, żebropławy, szkarłupnie, stawonogi, ryby, meduzy i bakterie ekstremofilne. Sinice na pustyni, kiedy nie ma ciekłej wody, potrafią wyodrębnić ją z gipsu. Kiedy mają wodę w stanie ciekłym, to wykorzystują tą wodę, a kiedy jej nie ma, to wykorzystują wodę z gipsu, potrafią ją uwolnić. Bakterie rozkładające ropę naftową żyjące w złożach ropy pozyskują wodę w wyniku procesów metabolicznych. Orłosępy zamieszkujące góry południowej Euroazji to największe ptaki w Europie. Ich skrzydła mają rozpiętość do 3 metrów. Latają wiele kilometrów, żeby pokryć swoje ciała czerwonym błotem. Nie wiemy, czy to izolacja cieplna, czy powabnia, ale nie służy ochronie przed pasożytami. Koala może zatrzymywać wodę w organizmie, ograniczając pocenie, parowanie z dróg oddechowych i zagęszczają mocz. 3/4 zapotrzebowania na wodę pozyskuje z liści eukaliptusa, ale musi zlizywać krople deszczu z kory, by uzupełnić 25% zapotrzebowania na wodę. Najlepiej nawadnia czysta woda, a w liściach ta woda jest rozcieńczona przez inne części składowe liścia. Zęby żebry budują pierwsze gniazda z takich samych materiałów i taką samą techniką, z jakich były zbudowane gniazda, w których dorastały. Młode podrosty, obserwując, jak starsze osobniki budują gniazda, wykorzystują też te same materiały i technikę, a te, które pamiętają dzieciństwo, to wykorzystują te materiały i technikę, jakich używały ich rodzice. Natomiast młode zebry, które nie obserwowały dorosłych, jak budują gniazda, budują je od 3 do 4 razy wolniej. Na po prostu chybił, trafił, nie wiedząc, jak to robić, same muszą po prostu metodą prób i błędów dobrać materiały i technikę ich ułożenia w gniazdo. Głuptak niebieskonogi z Galapagos, który nie zna ludzi ani drapieżników, nie boi się ludzi. Żadne zwierzę, które w swoim środowisku, na przykład te, które żyją na wyspach, nie ma zagrożeń ze strony innych zwierząt, nie boi się ludzi. Wąż pończosznik, inaczej ogrodowiec z Ameryki Północnej, żyje od Kanady po Meksyk, ma przyjaciół. Węże grupują się, by się ogrzać, zatrzymać parowanie wody i zachować wilgotność oraz obronić się przed drapieżnikami. Pończoszniki są łagodne.
Rozdzielone węże potrafią w grupie innych osobników odnaleźć swoich przyjaciół. Muchy z rodzaju Caddis, które żyją w rzekach, stawach i strumieniach, dla ochrony budują domki z piasku, ale wiele z nich wykorzystuje mikroplastik do budowy domku, tylko że taki domek jest mniej wytrzymały niż ten z piasku, więc nie tylko ludzie używają plastiku. Dziękuję, miłego dnia.